Dzień dobry, witam Was na kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. To wielkie otwarcie, na które wszyscy tak bardzo czekaliśmy, wreszcie stało się faktem. Otworzyliśmy, no jeszcze nie muzeum, a stronę internetową, ale zawsze coś. Zapraszamy Was na www.muzeummotoryzacjiwena.pl. To będzie absolutnie wyjątkowy odcinek. Tutaj poznacie ekipę maluchów, które wyruszyły z Oławy, a wcześniej ze swoich miejscowości do Londynu. W tym odcinku odwiedzą nas miłośnicy marki Porsche. Wpadnie również Patryk z Motomeble, który wprowadzi pewne modyfikacje w swoich produktach. Nie może oczywiście zabraknąć makiety idealnego miasta, a więc Leszkowa. Serdecznie zapraszam Was do zobaczenia tego odcinka, ale zanim to zrobicie, warto na tym kanale zostawić subskrypcję i napisać jakiś komentarz. Te czynności z pozoru błahe, ale bardzo pomagają nam w tworzeniu zasięgów. Zapraszam Was do zobaczenia tego odcinka.
No, witamy Was serdecznie tutaj z Muzeum Motoryzacji Wena. Kochani, załoga bracia w Maluchu się właśnie wybiera na wypad do Londynu. Właśnie takim maluszkiem 1500 kilometrów chcemy się wybrać. Ale co, pojechaliśmy na chwileczkę do pana Leszka. Pan Leszek sprawdził, zobaczył, pogłaskał i przy głaskaniu właśnie stwierdził, że jednak coś mu tam fuczy za agresywnie. I powiedział, wiecie co, ja wam to sprawdzę.
Panie Leszku, co tam w trawie piszczy?
Tak piszczało, jakby ptaki głodne były w środku, nie? Uszczelka pod głowicą została wydmuchana. Szybka jazda, ostre hamowanie, jak to się mówi, nie? Dużo rozkręcania, jak wiadomo, w maluchu jest śrubek więcej jak gwoździ w oponach, ale w każdym bądź razie no, trzeba było ściągnąć, poczyścić i to żeśmy uczynili. Teraz już jest finisz, skręcamy i zobaczymy, czy będzie do przodu jeździł, czy tylko do tyłu, nie? Nie, to nie takie proste, jak ktoś tam mówi tego na wariackich papierach. A tyle odkręcania jest, żeby po prostu to dojść do celu, to naprawdę. To wszystko jest na śrubkach. Kto wie, to wie, nie? Z jednej strony, z drugiej strony kolektory z tyłu po prostu trzeba na wyczucie, bo jeżeli nie, to jakieś lustereczko by trzeba było mieć, nie? Ale to, co wziąłem lusterko, to odbicie było i pękło, nie? I niestety, no taka jest prawda.
Teraz będzie 7 lat nieszczęścia.
No trudno, no.
Żeby nie zaczęło się od tego malucha.
Szczęście to ja mam na kupowanie okularów.
No i tak żeśmy sobie wczoraj właśnie z panem Leszkiem żartowali. Panie Leszku, jak ja bym chętnie do pana przyjechał tak na tydzień praktyki, żeby się nauczyć o tym maluszku, jak ten silnik pracuje. Pan Leszek powiedział, mówisz i masz. I znalazł problem. Więc dzisiaj się od wczorajszego wieczoru do dziś dnia się uczymy, jak tu która śrubka przykręcić, gdzie co piszczy. A teraz mamy nadzieję, że nie będzie piszczało, że dojedziemy 1500 kilometra i przywitamy właśnie Polonię w Anglii i do niedzieli tam dotrzemy.
No i bardzo.
Chcecie wyjechać dzisiaj, tak?
No choćby zaraz.
My wyjeżdżamy praktycznie za, jak pan Leszek nam powie, że możemy wyjechać, zrobi jedną rundkę i wtedy jak da swój podpis, naklejkę, że możemy jechać, to pojedziemy z Bogiem.
Aha.
Tak, właśnie na co dzień, bo jednak jesteśmy nie tylko bracia w maluchu, ale też lubimy być szalonymi, więc na co dzień jeździmy tym maluszkiem po Frankfurcie nad Menem. Tam jak ludzie widzą ten samochód, to naprawdę zatrzymują nas, proszą o zdjęcia i cieszą się, bo to w Niemczech jednak jest ekstremalny rarytas, ale no, dla nas to jest bardziej coś takiego, oni nam dają uśmiech, a my czym się możemy odwdzięczyć? Uśmiechem z powrotem. I to jest właśnie ta radość, miłość i pasja co do maluchów polskich. Z tego się strasznie cieszymy.
To czekajcie, jeżeli chodzi o geografię, to wy tak z Frankfurtu nad Menem do Oławy.
Tak. Czyli było w sumie tak, no, 2-3 tygodnie temu akurat żeśmy jeszcze poprosili tatę i wsadziliśmy ten samochód do Sprintera. On się tam mieścił naprawdę minimalnie, także palca już nie szło wsadzić, ale dało radę, więc przyjechaliśmy tutaj, zostawiliśmy samochód tutaj za błogosławieństwem pana Tomka, którego serdecznie pozdrawiamy i bardzo, bardzo mu dziękujemy, że tutaj mogliśmy ten samochód zostawić. 2 tygodnie później wsiadliśmy w samolot, przylecieliśmy wczoraj i teraz właśnie już jesteśmy i się bardzo cieszymy.
Ale wy tu chyba sami nie jesteście.
Właśnie nie, sami nie jesteśmy, już tutaj mała grupka na Facebooku się skrzyknęła. PCH 126, też właśnie koledzy są. Mieli małą awarię, a co zrobili? Wzięli spawarkę, pospawali tłumik i możemy ruszać. Tutaj oto są koledzy.
Pijemy sobie tutaj pyszną kaweczkę pod muzeum, a czyli tak konkretnie pod warsztatem i czekamy tutaj na dobre wiadomości z tego tutaj oto garażu.
Ale elegancko, że od razu jakby duch wyprawy się udziela, nie?
Wkraczamy od razu w klimaty takie wyprawowe, żeby się już fajnie przyzwyczaić. Wiesz, jak tam pole namiotowe, przyjdą namiociki i tak dalej, to będzie wtedy dopiero cudownie.
Korzystając z tego nastroju, zostawmy na chwilę załogę z Frankfurtu i przejdźmy do ekip z okolic Chodzieży.
Wybraliśmy się tutaj z Januszkiem, maluszkami z Chodzieży, ze Stowarzyszenia PCH 126p. No słuchajcie, ja tego maluszka to mam z 12 lat. Jest on z 81 roku, trzyma się kupy i myślę, że do Londynu spokojnie dojedzie. Bardzo fajna przygoda, myślę, że będzie, tym bardziej, że no start jest tutaj z Oławy, tak jak ustaliliśmy, miał być oficjalny, no teraz też jest dla nas oficjalny, chociaż dla mniejszej grupy.
Jaki macie plan na trasę?
Startujemy stąd z dobrymi humorami, jak zawsze. Mamy zamiar dzisiaj przejechać około 600 km w kierunku Niemiec się udajemy, także dzisiaj będziemy jakoś nocką spędzać w Niemczech. Jutro z Niemiec ruszymy dalej w kierunku Francji, a zobaczymy co po drodze, jak nam te nasze tutaj włoskie sprzęty dadzą radę.
Tato, do toalety.
<laughs> Do toalety? No to idziemy do toalety. Janusz.
Witam wszystkich. Ja mojego maluszka posiadam od 3 lat i od 3 lat jestem w Stowarzyszeniu 126p. Chociaż gdy Piotr Kasper po prostu opublikował na Facebooku, że jest wyjazd do Wielkiej Brytanii, jak to o tym usłyszeliśmy, to po prostu ja jak to zobaczyłem na Facebooku, to powiedziałem, ja tam muszę być. Nie? Ja już pół roku temu wiedziałem, że ja już w Wielkiej Brytanii jadę po lewej stronie. Zostało nam do celu jeszcze 1700. Myślę, że spokojnie dojedziemy. Też jakiś lekki stresik rano miałem. <laughs> Taki się obudziłem, rzadko mam, ale się obudziłem i tak troszeczkę zacząłem myśleć, ale mówię, no nie ma co się martwić, no przecież życie należy dla odważnych, to co przeżyjemy to nasze. Jestem bardzo zadowolony z tego wyjazdu, że mogę tutaj być. Będziemy informować o dalszej trasie. Dzięki.
No właśnie, my trzymamy kciuki, życzymy szerokiej drogi i czekamy na jakieś materiały. To może w kolejnych odcinkach uda się je wrzucić, bo na pewno widzowie będą ciekawi, jak ta trasa, wiecie, no przebiegła, nie? Czy wszystko było ok, czy maluchy dały radę? Znaczy, maluchy na pewno dadzą radę, nie?
Maluchy dadzą, tylko chodzi o nas, czy my damy? <laughs>
No i o to właśnie chodzi, aby na podróż zapakować przede wszystkim dobry humor, ale do tych maluchów zmieściło się o wiele więcej.
Także zapakowani jesteśmy tak jak za czasów PRL-u jeździło się, wiecie, na Węgry. Zobaczcie sobie tutaj leżaczki, stoliczek rozkładany, w którym są cztery malutkie takie foteliczki, zwykłe krzesełka rozkładane oraz namiocik. To jest podstawa na taką wyprawę, zawsze musicie to mieć. No do środeczka tutaj wpuścimy. No zobaczcie, no już nic innego, o. Może tylko ja gdzieś skoczę. Czteroosobowa rodzina musiała się bardziej sprężać w to pakowanie.
Wiesz co, właśnie chciałem zapytać, no bo za komuny całe rodziny wyjeżdżały, nie?
Także całe rodziny wyjeżdżały. No, ja nie miałem okazji tak jechać, ale ze zdjęć, które oglądałem i przeglądałem, to było mistrzostwo, naprawdę. Byli tak zorganizowani i tak pięknie to wszystko spakowali, że w czwórkę jechali sobie spokojnie, bez przyczepki. Bagażnik mogę wam też pokazać. Myślę, że już nic więcej tutaj się nie zmieści. Naprawdę, jest każdy centymetr tutaj wygospodarowany.
Powiedz mi, po takiej długiej podróży to w ogóle da się wypić? Czy
To jedzie jako prezent, słuchajcie, to jest prezent dla kolegów z Anglii.
jako prezent?
Słuchajcie, nawet, zaraz wam pokażę, nawet czajnik jedzie do góry nogami, czajniczek sobie jedzie, no bo normalnie nie chce on wejść. O, zobaczcie, jak pięknie zapakowane.
Ty, ale jakby stąd.
No jest idealnie wkomponowany. Poczekaj, o, <laughs> o tak, a tu jeszcze nie jest tak źle. A tu tak, o tak, słuchaj, tu na granicy?
To na granicy, wiesz, na granicy tak musi.
Nie, na granicy, to poczęstujemy ich, słuchaj, będzie fajnie. A jeszcze coś mamy, bo niekiedy jest za mało miejsca w części bagażowej, to tu też mamy taki schoweczek na podręczne takie pierdołki, które możemy tu mieć, żaróweczki, jakieś fajne tam przerywacze.
O, popatrz.
No, różne rzeczy tutaj można sobie schować podręcznie.
A teraz mnie zaskoczyłeś, bo różnego rodzaju atrybuty podróży widziałem w maluchu w bagażniku, ale czegoś takiego przy silniku nie.
No słuchaj, ja miałem, bo też takie fajne gadżety są podmontowane takie półeczki pod siedzenia. Na ten wyjazd wyciągłem te oryginalne, które tutaj były, tak zwane ceraty. Włożyłem lotnicze, no trochę na nich się lepiej jedzie. To są takie giełdówki, ale bardzo wygodne. I musiałem gdzieś te wszystkie gadżety schować, więc pofrunęły tutaj razem z tą skrzyneczką, którą dostałem od syna 2 lata temu na gwiazdkę.
O!
I była okazja ją zamontować. Trzeba ten wrot odkręcić, <laughs> żeby ją zamontować, ale daje radę. Nie jest to takie proste.
A druga ekipa wpadła na inną koncepcję powiększenia przestrzeni bagażowej.
W tym roku wpadłem na pomysł, żeby nie jechać z przyczepką. Ładny bagażnik dachowy, który mieści spokojnie 320 litrów. Ładnie dwie walizeczki, w tym są kapcie, śpiworek, tu jest materac dmuchany, wszystko jest, druga walizeczka. Wszystko się fajnie tutaj mieści. Można zamknąć, pyk, gotowe. No jest wygodniej, zamiast przyczepką jest dużo prościej, też na promie bilecik jest tańszy przez to, bo nie zajmuje miejsca, bo chodzi o metry na promie. Tutaj z tyłu też mamy zapakowane pod korek. Zosia ma tutaj ładnie studio filmowe zamontowane.
Czyli tak, maluch jest wozem turystycznym, bagażowym, kinem obwoźnym, no
Tak, tak. I jeszcze klimatycznym, bo jest klimat.
jeszcze klimatycznym. No maluch jest wielofunkcyjny.
Tutaj w bagażniku my troszeczkę mamy większy nieporządek, ale jest olej, jest piątka paliwa, w razie czego jakby zabrakło lewareczki, części zamienne są, także rękawiczki, tawocik jest do łożysk, jakby łożyska by trzeba było wymienić.
Ale nic się nie przyda, bo macie talizman szczęścia.
Tak. Rajd koguta. <laughs>
Wróćmy na chwilę do czerwonego malucha z Frankfurtu, bo tam minister Leszek zdaje się, że czeka już na najważniejsze pytanie. Teraz?
Teraz a co?
No to dobra, to próbujmy. Kto odpala?
Właśnie.
Panie, ile w ogóle śrubek zostało jeszcze dodatkowych?
No, ja za dodatkowych, ja wiem, może ze 3, może 4, ale ja dawałem inne. Były za krótkie dane, trochę gwint zmęczony a jest wszystko tak jak jest, tak powinno być. Ja jeszcze podkładeczka została.
To co, panie Leszku, to jeszcze jakaś, też jeszcze coś? Podkładeczka, ale to...
A to tam z tego się nie je.
Dobrze. To co daje pan rozkaz na rozpalanie?
Odpalamy.
Tak jest.
Pojawia się pot na czole?
Nie, no, ja wiem. Dreszcze idą, nie?
Brawo, panie Leszku! Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy!
Dobrze.
Proszę Państwa, to, co w ogóle nie było planowane, jednak stało się rzeczywistością, więc dzięki temu człowiekowi, dzięki ministrowi Leszkowi, człowiekowi stulecia, możemy wyruszać już nawet do Londynu, więc bracia w maluchu zostają, ekstremalnie się cieszą. Strasznie panu dziękujemy.
Dzięki bardzo.
Super!
Dziękujemy.
Będziemy relacjonować z drogi.
No i dobrze.
Niesamowite.
Leszek, ale cyka jak nowy.
No tak jak na AMG teraz tutaj można napisać, że składany przez pana ministra Leszka.
Tak.
No.
Tak.
I wystarczyła ta drobna sugestia, aby uruchomić wyobraźnię godną samego ministra.
Wymiana oleju. Data to jest 13.06 24.
20.
Przebieg
80 888.
8
Naprawdę?
Naprawdę.
8. Dobra, powietrze tak, olej tak, paliwo nie ma, bo elektryk, kabinowy nie ma,
Po cabrio.
bo cabrio, no i wszystko. No i dokument prawdy. Co zrobione?
Panie Leszku, serdeczne Bóg zapłać. Kłaniam się nisko.
Już.
Zobaczcie. Niesamowite, udało się.
Maluszek odzyskał sprawność. Przed załogami długa podróż, więc czas na pamiątkową fotkę i pora ruszać w drogę.
Bardzo serdecznie, niesamowicie dzisiaj mogliśmy gościć.
Robi, robi. Dzięki, dzięki. Tak jest.
Tyle takich wrażeń mieliśmy razem, naprawdę to jest bomba.
Uważajcie na siebie, ostrożnie jedźcie, no.
To jest naprawdę jednorazowe, jesteście fantastyczni, niesamowicie jak wy to robicie.
Kurde, jak ja bym z wami pojechał.
Dziękujemy bardzo za wizytę. Jedźcie bezpiecznie ku przygodzie, pamiętając, że ani droga, ani cel nie są najważniejsze. Najważniejsze jest towarzystwo, a wasze jest wyjątkowe. Czekamy na relacje.
Tak.
Kurka, my nie pojechali, nie?
No właśnie, nie mamy auta.
Otwarcie muzeum zbliża się wielkimi krokami. Trwają ostatnie prace porządkowe. Jak to mówią, diabeł tkwi w szczegółach i staramy się o nie zadbać, abyście byli jak najbardziej zadowoleni, odwiedzając Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. W odcinku ze zlotu Lamborghini powiedziałem, że na tym ostatnim etapie nie będziemy Wam pokazywać wnętrza muzeum. Wszystko po to, abyście pełen efekt zobaczyli na żywo, podczas wizyty. To gwarantuje najlepsze doznania. Wszystkie ręce na pokład. To oznacza, że każda zaangażowana osoba ma dzisiaj ręce pełne roboty. Odwiedził nas Dominik z Motomeble, aby w ramach serwisu poprawić kilka elementów w swoich meblach.
Witam ponownie, Dominik Motomeble z tej strony.
Jestem dzisiaj na serwisie moich mebli przed otwarciem w muzeum. No niestety coś tutaj uległo zniszczeniu, ktoś nogą lekko kopnął, ale już podmieniamy materiał. Widzicie tutaj to uszkodzenie. Było z takiej pleksy napis żuk piękny, żeby pasowało do naszego baru z żuka. Niestety nie sprawdził się, ktoś nogą to lekko nam, jak wcześniej wspominałem, uszkodził i wymieniamy na naklejki, żeby było bardziej wytrzymale. Także serwisujemy, <laughs> pełen serwis, tak jest i lecimy dalej. Za niedługo będziecie mogli usiąść na takim pięknym zestawie. Z tego co słyszałem, będzie w strefie gdzieś tam z tyłu żukowskim. Mam nadzieję, że będzie Wam się wygodnie siedziało i odpoczywało po przejściu tego pięknego, wielkiego muzeum.
Ale odwiedzający dzięki Tobie będą mieli również atrakcje, bo jest PlayStation przez Ciebie zrobione i też będzie chyba umiejscowione pod regałem z maluchami.
Oczywiście. Tak jest. O, w dosyć fajnym miejscu też dzisiaj dopiero przyjechałem. Wcześniej stało w strefie takiej gamingowej, konsolowej. Nie wiem, jak to się tutaj to profesjonalnie nazywa, ja mówię po swojemu. A ku mojemu zaskoczeniu przyjeżdżam dzisiaj na serwis tych oto mebli, patrzę, a na tej pięknej półce z praktycznie wszystkimi chyba modelami malucha, jakie kiedykolwiek wyszły. Tam na dole samym, jak staniecie sobie przed tym regałem, będziecie mogli ujrzeć właśnie taki symulator z BIS-a zrobiony. Za chwilę myślę też, jak tam podłączymy wszystko, podejdziemy i możemy pokazać, jak to wygląda, bo nie wiem, czy było na filmie.
Wiesz co, zobaczymy jak będzie, bo chcielibyśmy dla widzów mieć odrobinę tajemnicy.
Aha, to nie pokazujemy wszystkiego w takim razie. To zapraszam Was tutaj bardzo serdecznie do Muzeum w Oławie, żebyście skorzystali z tych wszystkich atrakcji, bo ten symulator to akurat będzie jedna z mniejszych atrakcji, ale cała reszta jest.
Także...
Do zobaczenia.
A teraz zapraszam Was, abyście byli świadkami bardzo ważnej chwili, albowiem drzwi Muzeum Motoryzacji Wena są wyklejane rękami oczywiście profesjonalistów.
Skoro tak mówisz, Kamil, niech ci będzie.
Robota przemówi za Was. Ale powiem Ci, to tak wygląda, jakbyś to robił nie pierwszy raz.
Co ty, ja pierwszy raz. Ja dzisiaj się przyjąłem dopiero do firmy.
Jest szczęście początkującego.
No i zapraszamy. Voila.
Tego dnia odwiedzili nas również miłośnicy klasycznych Porsche z silnikami chłodzonymi powietrzem.
Idea tego spotkania zrodziła się dosłownie kilka dni temu, kiedy wysłałem SMS-a do Tomka, że będę na zlocie Porsche chłodzonych powietrzem we Wrocławiu na Luftgekühlt i zapytałem, czy mogę wpaść, zobaczyć muzeum jeszcze przed oficjalnym otwarciem. Tomek powiedział, że nie ma kłopotu. Po czym po chwili stwierdziłem, no dobra, to ja będę jechał z kolegami 911 czy 10 innych samochodów może też przyjechać. Tomek napisał, że okej.
Później organizator całej kolumny zapytał się mnie, czy jest szansa, żeby 30 samochodów przyjechało. Tomek również potwierdził to, więc mieliśmy na chwilę obecną największy zlot w Oławie Porsche 911 chłodzonych powietrzem.
Jakie były rodzynki wśród tych samochodów?
Rodzynki to są najstarsze samochody z mojej perspektywy, czyli mieliśmy Porsche 356 odrestaurowane przez Piotra Bema z nutką sportową 160-170 koni. F-modele między innymi reprezentowane przez ten oto samochód należący do mnie. Jeszcze kilka innych sztuk. F-model to jest najstarsze 911 produkowane do 73 roku. I co jeszcze mieliśmy? No, samochody po modyfikacjach znanego japońskiego pana z papierosem i z gumówką w ręku. <laughs>
Powiedz mi tak prywatnie, korzystając z tego, że nikt nas nie podsłuchuje, jakie wrażenie zrobiło muzeum?
To jest coś nieprawdopodobnego. Widać tam tak dużo serca i pracy włożonej. To po prostu co chwila pytałem się Tomka, skąd to wziął. No i on opowiadał za każdym razem inną historię. Pamięta każdy eksponat. Nie znam zbyt wielu muzealników, którzy dokładnie wiedzą, co mają i historię z tym związaną są w stanie po prostu wyrecytować.
Dobrze, a powiedz mi, co zrobiło na tobie największe wrażenie w muzeum?
Przede wszystkim wszystkie gadżety związane z PRL-em, a chyba największy wow zrobiła inscenizacja malucha w mieszkaniu. Tak, po prostu Tomek otworzył mieszkanie, z którego wyjął fabrycznie nowego malucha. Jest 1 do 1. To jest coś nieprawdopodobnego, tak? Na pewno muszę tutaj przyjechać na dłużej, tak?
Ten cały...
No bo spędziliśmy tutaj godzinę i to jest zdecydowanie za mało na tak duże miejsce. No, to gdyby nie zobaczyłem ani jednego samochodu, tylko zobaczyłem ich masę, tak? Po prostu to jest na 5 godzin albo 6 zwiedzania.
No jeżeli ktoś tak chce naprawdę poznać historię tych samochodów, a nie tylko je zobaczyć w jednym miejscu, to faktycznie kilka godzin.
No. Tak. Tak. Tego nie da się obskoczyć w czasie krótszym niż 2 godziny, tak? W sensie to jest wykonalne, żeby zobaczyć wszystko, nie? Bo jeszcze wychodziliśmy i Tomek pokazywał palcami, a widziałeś to, a widziałeś tamto, tak? Więc to jest 5 godzin co najmniej.
Możemy się Was spodziewać jeszcze.
Oczywiście, zawsze. <laughs> Muszę tutaj przyjechać na spokojnie, już bez nikogo i po prostu sobie na spokojnie pooglądać.
Super, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Do miłego zobaczenia.
Do zobaczenia.
W muzeum oczywiście musiało znaleźć się miejsce na makietę przygotowaną przez Marcina, człowieka, dzięki któremu będziecie mogli przenieść się do wzoru miasta, czyli do Leszkowa.
Witajcie, Leszkowianie. Jak wszyscy przed otwarciem muzeum jesteśmy w ukropie pracy. Dzisiaj dotarły plansze, tak naprawdę scenografia. Wygląda to bardzo fajnie. Myślę, że nadaje też takiej głębi trochę naszej makiecie. Oczywiście ona jest nieskończona. Tutaj możesz sobie zobaczyć, Kamil, cała reszta rozłożona jest.
Jeździliśmy po okolicy Oławy i żeśmy fotografowali panoramę. Wyszło to bardzo realistycznie. Ogólnie jestem zadowolony. No i montujemy w tej chwili balustrady, żeby ludzie czuli się bezpiecznie, żeby kolejka nie wjechała w naszych gości. Co więcej, no będziemy robić, aż zrobimy. Więc czeka nas kolejny pracowity piątek, pewnie sobota i o niedzielę chyba też zahaczymy.
No, czas nie jest naszym sprzymierzeńcem.
Zdecydowanie nie, ale damy radę. Pozdrawiam wszystkich. Pa.